Bardzo dobrze, bardzo wesoło, dużo dzieci. Bardzo ładnie.
Moje drogie kochane słoneczka, teraz tworzymy jedno duże kółeczko.
Bardzo, bardzo ładnie zorganizowana impreza. Tak jak właśnie jestem obserwu- obserwuję, że jest wszystko jak należy. Dzieci się bardzo fajnie bawią i widzę gości. Tak.
Zapraszam rodziców, ciocie, babcie do kółeczka. Chodźcie, moi drodzy. To nie teatr. To piknik familijny. Tu się tańczy, a nie siedzi.
Czekał cały czas o tobie,
I rozciągamy kółeczko.
O tobie myślę wciąż.
Mam tak aktywno właśnie Stowarzyszenie Rodzin Katolickich, Akcję Katolicką, Diakonię Miłosierdzia, inne wspólnoty, ale stacja sanitarno-epidemiologiczna się włączyła właśnie też w Ciechanowie, osiedle Kargoszyn numer dziesięć i razem wspólnymi siłami wyzwoliła się duża energia. No i także widzę, że już chyba w kalendarz parafii się wpisuje właśnie ta impreza. No i wspólnymi siłami, jak tutaj pani widzi, można coś pięknego zrobić. Dzieci zadowolone są, bawią się, częstują się kiełbaskami, kaszaneczką, ciepłymi, smażonymi, no, popijają różne napoje, chłodzące właśnie, no pączulki, słodycze, no i zabawa przede wszystkim właśnie. Sylwia Lewandowska swojego, ze swoim zespołem Exclusive Band nas tutaj wszystkich wspaniale bawi, ale też i świetlica przy parafii u Piotra też włączyła się, no i razem zorganizowaliśmy tę piękną imprezę.
Raz, dwa, trzy.
Bardzo nam się podoba. Fajnie dzieciaki się bawią, są zadowolone, to chyba o to chodzi najbardziej, żeby one były zadowolone. Im więcej uśmiechu, tym fajniej.
Bardzo fajna. Bardzo fajna. No w ogóle fajnie zorganizowana.
Dzieciaki bawią się super, impreza jest naprawdę przednia. Dzieci chętnie biorą udział w konkursach, są bardzo, bardzo Dlatego impreza naprawdę się udała. No i pogoda. Pogoda po prostu jest
My rokrocznie organizujemy Dzień Dziecka w parafii Świętego Piotra Apostoła. Jaki jest zamysł tego? Tak jak w roku rodziny jest zamysł taki, żeby rodzice byli blisko dzieci. I to, jak Państwo widzicie, że się sprawdziło, bo jest mnóstwo dzieci z rodzicami, z babciami i jest wspólna zabawa. Nie byłoby tej zabawy, gdyby nie nasz ksiądz prałat, który udostępnił tak piękne ogrody dla dzieci i rokrocznie to robi, ale również są sponsorzy. I sponsorzy są piekarnie, dwie piekarnie państwa Jakubiaków, pana Dmochowskiego, jak również dwie um, apteki, które zasponsorowały paski do cholesterolu pan Adam Olszewski, do cukru pan e, Krzysztof Dudkiewicz i wielu, wielu innych, bo są hurtownie spożywcze. Proszę Państwa, chcę powiedzieć, tak jak widać, że jest ogromna ilość dzieci, bo um, e, tak duże ilości na przykład e, kiełbasy, słodyczy, pączków, e, bułek e, nie było w latach ubiegłych, ale to wszystko jest dla naszych dzieci i dla naszej wspólnej, wspólnej imprezy. I cieszymy się, że jest tak piękna pogoda, że dzieci mogą korzystać z tych atrakcji. A wiecie, dzięki komu to jest? Proszę bardzo, tu stoi ksiądz prałat, to główny organizator. To jest nasz taki złoty proboszcz, tak? I bo złoto to jest najdroższe, najcenniejsze i musimy chronić, żeby nikt nie skradł nam go. Zapraszamy księdza prałata do środka. Drogie dzieci, ksiądz prałat do środka. I śpiewamy dla księdza prałata sto lat. Poprosimy o to panią Sylwię. Pani Sylwuniu śpiewa.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.